Dzień dobry, jest środa, 4 grudnia. Gabriela Stefanowicz, zapraszam na przegląd najciekawszych informacji z regionu, czyli wydarzenia telewizji Streameo. Kara dla właściciela Kowarskiego Grzybka. Wyjątkowy kiermasz świąteczny. Po wielu latach oczekiwań konserwator zabytków nałożył karę 20 tysięcy złotych na właścicieli Kowarskiego Grzybka. Materiał Roberta Czepielewskiego.
Tak obecnie wygląda dawny pawilon oficerski, a współcześnie nazwany przez mieszkańców Kowar Grzybkiem. To jeden z charakterystycznych obiektów zabytkowych w Kowarach. Jest to efekt nieprzemyślanych decyzji ówczesnych władz miasta nad Jedlicą, jak również niefrasobliwości jego nabywców.
W latach 90. ten obiekt został sprzedany w prywatne ręce, trafił w prywatne ręce. Obiekt miał być zagospodarowany, natomiast właściciele tego obiektu nie podjęli działań zmierzających do tego, żeby ten obiekt utrzymywać w odpowiednim stanie. Z roku na rok stan tego obiektu ulegał pogorszeniu. Widzimy, jakie są efekty właśnie w cudzysłowie dbania o zabytek.
Możliwości Urzędu Miasta zostały wyczerpane w kwestii nakłonienia właścicieli do podjęcia stosownych decyzji w celu ratowania zabytku. I tak sprawa zrujnowanego Grzybka trafiła do Jeleniogórskiej Delegatury Urzędu Ochrony Zabytków. Zaskutkowało to tym, że po raz pierwszy w historii miasta konserwator zabytków nałożył karę finansową na właścicieli obiektu na łączną kwotę 20 tysięcy złotych.
Wystosowaliśmy grzywnę w celu przymuszenia właścicielom, bo jest tam dwóch właścicieli, w celu zmuszenia ich do podjęcia kroków mających na celu zabezpieczenie tego grzybka. Pan, jeden z właścicieli, odwołał się do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego od tej grzywny i póki co sprawa ta jest rozpatrywana w ministerstwie. Zobaczymy, jak ministerstwo się do tego przychyli, znając jednakże powody, którymi się kierujemy, prawdopodobnie zostanie to podtrzymana, chyba że są tam jakieś błędy proceduralne, ale wtedy to postanowienie jeszcze raz powtórzymy i wyeliminujemy te błędy, ale chcemy doprowadzić do tego, żeby właściciel no, bezkarnie nie czuł się i miał obowiązki do wykonania.
Obecne, jak również późniejsze działania konserwatora zabytków mogą skutkować przejęciem obiektu przez miasto.
Wojewódzki konserwator zabytków powiedział, że pomoże nam w odzyskaniu tej nieruchomości, jak i również zrobi wszystko, co w jego mocy, żeby ten obiekt został odrestaurowany. Obiekt jest zabytkowy i pomoże nam w pozyskaniu pieniędzy nawet od ministra kultury.
Przypomnijmy, że nieudaną próbę wywłaszczenia obiektu podjął starosta powiatu jeleniogórskiego w 2010 roku. Czy tym razem działania się powiodą, pokaże czas, który jest mniej łaskawy dla zabytku.
Przygotowali setki świątecznych ozdób, bo chcą zebrać pieniądze na rehabilitację koleżanki. W tym roku podopieczni i nauczyciele ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Jeleniej Górze przeszli samych siebie. Stroiki, bombki, renifery, serduszka, nawet syrop piernikowy i ciasteczka. Między innymi takie cudeńka kupić można na jedynym w swoim rodzaju kramie świątecznym. Wszystkie ozdoby zostały przygotowane ręcznie przez wychowanków specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego.
Nie chcemy zbierać pieniędzy, nie oddając nic w zamian, bo wiemy o tym, że jeżeli oddaje się serce komuś, to otrzymuje się dwa serca z powrotem.
Nasze dzieci bardzo chętnie, są bardzo empatyczne, bardzo współczujące i bardzo opiekuńcze i bardzo chętnie pracują co roku przy tych naszych przygotowaniach.
Amatorów ręcznie robionych ozdób nie brakowało.
To jest 3 złote, to piękne drewienko, a mówię, to będzie wisiało przez lata. To będzie pamiątka dla przyjaciół. Niedrogie, a od serca i dla serca.
Bo rodzina to jest naprawdę nasze życie. My żyjemy ради rodziny.
Wszystkie zebrane pieniądze zostaną przeznaczone na rehabilitację 19-letniej Moniki, uczennicy Jeleniogórskiego Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Dziewczyną opiekuje się jej siostra.
Trzeba pomagać, no bo w życiu no, trzeba komuś pomagać, tak? Jak jest źle, no to trzeba komuś pomagać, tak?
A dobro wraca?
Tak.
A wy jesteście szczęśliwi, że możecie jej właśnie w ten sposób pomóc?
Tak.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Cieszymy się, że możemy komuś tak dobrej, bardzo dobrej osobie pomóc.
W tworzenie tych szczególnych ozdób zaangażowało się 120 wychowanków i nauczycieli ośrodka szkolno-wychowawczego. Pracę rozpoczęli już w październiku. Także nie ma co zwlekać, tym bardziej, że kiermasz trwa do piątku od godziny 9 do 13 na Placu Ratuszowym. Muzeum Karkonoskie w Jeleniej Górze zakończyło projekt konserwacji wzorników szklarskich pochodzących z hut Józefina i Fritza Heckerta w Piechowicach. Wernisaż zaplanowano na 6 grudnia.
Muzeum Karkonoskie zakończyło projekt konserwacji wzorników szklarskich pochodzących z dwóch najsłynniejszych w Europie w ówczesnych czasach: hut szkła Józefina w Szklarskiej Porębie i huty Fritza Heckerta w Piechowicach. Efekt prac będzie można poznać już 6 grudnia podczas otwarcia wystawy poświęconej tym unikalnym dziełom sztuki.
Ta konserwacja pokazuje, jak można rzeczywiście przywrócić należyty stan obiektom malarskim, bo większość z tych wzorników, które poddane były konserwacji, to piękne, kolorowe prace z wieloma szczegółami. One same w sobie są dziełem sztuki.
Dwa wzorniki, które posiadamy w zbiorach, mają określonych autorów, co jest dla nas bardzo istotne. Jeden z wzorników huty Józefiny to Aleksander Pol, wybitny dekorator, a także kierownik wieloletni huty. Wszystkie są sygnowane, co jest dla nas bardzo istotne i ważne. Natomiast z huty Fritza Heckerta mamy przypisane datowanie autorstwo Jednemu też ze znakomitszych XIX-wiecznych malarzy na szkle, Oskarowi Jumelowi.
Wzorniki zostały wykonane niezwykle misternie, przy użyciu gwaszu, ołówka, kredki, tuszu, jak również akwareli i są jedyne w zbiorach Muzeum Karkonoskiego przypisane tym dwóm znakomitym hutom i ich projektantom. Wzorniki szklarskie to nie tylko piękne dzieła sztuki przeniesione na papier, to także serce każdej huty szkła.
Myślę, że bez wzorników tak naprawdę nie mogłoby powstać żadne szkła, bo wzorcownia, pomysły opiera się przede wszystkim na źródłach, na wzorze, na dekoracji, która jest powtarzalna lub nie, ale też powoduje to, że huta jest znana nie tylko z suchych, że tak powiem, form szklanych, ale także rozpoznawalna właśnie poprzez swoje dekoracje.
Dodatkowym smaczkiem wystawy jest fakt, że zwiedzający będą mogli zobaczyć zamysł projektanta przeniesiony później na szkło.
To jest właśnie wyjątkowe w tych wzornikach, że zobaczymy to, co jest namalowane pod koniec wieku XIX i możemy poszukać na naszej wystawie tych samych dekoracji, niekoniecznie na tym samym wzorze szklanym, natomiast praktycznie jeden do jednego powtórzony wzór z wzorników.
Wystawa potrwa do 15 grudnia. Obecność obowiązkowa.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na piątkowe wydarzenia.